Ach, te kształcące dni mej młodości spędzone w szkole domowej. Choć może powinnam powiedzieć Starlet Park Academy. Widzisz, lata temu moja rodzina musiała wymyślić nazwę dla naszej szkoły domowej, gdyż z jakichś przyczyn...
W Kalifornii musisz zarejestrować edukację dziecka jako formę nauczania. Przynajmniej tak było przed rokiem dwa tysiące drugim. Aktualne standardy są nieznane. Jesteśmy leniwi.
Dzięki, dzięki, droga siostro. Więc nazwali ją Park Academy. To nasze nazwisko, lecz tak naprawdę powiedzenie oznaczałoby zdradzenie danych osobowych, więc zamiast tego będziemy używać zamiennika Starlet. Nie podoba mi się pomysł, że przypadkowe osoby będą znać moje pełne imię, nazwisko, gdzie mieszkam i jak wygląda moja twarz. Bo nie mam ani prawnika, ani ochroniarza, ani jakiejkolwiek wiedzy o popularności. Więc dla pełnej jasności nazywam się Rhapsody Starlet, a to moja siostra Krwiak. Możecie jej mówić chorej. Nieważne, nauka w domu. Szkoła domowa była całkiem niezła, jeśli mam być szczera. Zawsze miałam czas na przekąski od zerówki do najstarszych klas. Jedna osoba uczyła siedmioro dzieci w tym samym czasie. Nigdy nie musieliśmy iść, jechać rowerem czy autobusem po mrozie. Au, ale musieliśmy iść do szkoły na ósmą rano. Lecz kiedy masz osiem lat, to jest naprawdę proste. A w liceum nie było nigdy lekcji przed dziesiątą. Auć!
Wszystkie książki były robione ręcznie i rozpadały się.
Nie te od hiszpańskiego.
Ta, bo nikt ich nie używał.
Ach. Jeśli byłeś jednym z tych dzieciaków, które uczyły się w domu na farmie, twój tato mógł po prostu pojawić się znikąd i hop! Jesteś wolna od pracy domowej, więc możesz zająć się pracą na farmie. Yeah! Wolność! Nie robiliśmy targów naukowych, konkursów ortograficznych, projektów grupowych, ani nie zajmowaliśmy się głupimi ludźmi.
Nazywanie ciebie człowiekiem jest bardzo hojne, nie sądzisz?
Użyj zimnej wody, zawsze pomaga. Nigdy nie poznaliśmy szkolnych przyjaciół.
Nigdy nie poznaliśmy szkolnych przyjaciół.
Albo uczestniczyliśmy w tańcu.
Albo uczestniczyliśmy w tańcu.
Nigdy nie byliśmy na wycieczce w plener.
Nigdy nie wyszłam na zewnątrz. Nigdy.
Więc może i były rzeczy, których chciałabym doświadczyć w normalnej szkole.
A ja nie.
Ale koniec końców bardzo się cieszę, że uczyliśmy się w domu. Bez dwóch zdań moją ulubioną częścią nauki było corocznie organizowane wydarzenie nazywane Tygodniem Sztuki.
To jest dokładnie to, co słyszycie.
To ten tydzień lutego, w którym robimy tylko i wyłącznie rzeczy związane ze sztuką.
O, nie mam o tym historii. Po prostu lubię o tym wspominać. Kocham Tydzień Sztuki. No to teraz bardziej negatywnie. Jednym z moich wyraźnych wspomnień ze szkoły był mój mały, uparty zad, który miał totalnie gdzieś naukę materiału i stwierdził, że po prostu nie będzie się tego uczył.
Okej, więc gdy I siedzi obok A, to wydaje dźwięk brzmiący jak ja.
Wcale nie! Słyszałeś, żeby ktoś kiedykolwiek powiedział piasek? Mówi się piasek, mamo! Po prostu nie mogę się z tym pogodzić, czemu nie można skurczyć tego do ciepła lub zimna. Nie obchodzi mnie, co mówi książka od fizyki. To głupie. Ciało stałe to ciało stałe. Dywizjony nie mogą być aż tak skomplikowane. To głupie. A!
To trwało przez...
Całe twoje życie?
A, głupia jesteś. Teraz, kiedy skończyłam już szkołę i robię większe rzeczy, zaczynam zdawać sobie sprawę, jak bardzo za tym tęsknię.